Około godziny 1 w nocy na ogólnodostępnym parkingu przy komisariacie policji w Warcie zostały spalone trzy samochody. Jeden radiowóz oznakowany, drugi nieoznakowany i prywatne auto policjanta.
Według wstępnych ustaleń sprawcy wybijali szyby w samochodach, po czym wlewali płyn łatwopalny do środka, a następnie je podpalali.
Pełniący służbę w Warcie policjanci byli akurat na interwencji. Dlatego jednym z dowodów będzie zapis monitoringu. Poza tym technicy zbierają ślady biologiczne, które mogą wskazać sprawców.
W ciągu 3-4 godzin policjanci wstępnie wytypowali osoby, które mogły mieć związek z tym zdarzeniem. W godzinach rannych dzisiaj zostały one zatrzymane i jeszcze dzisiaj usłyszą zarzut zniszczenia mienia.
Podejrzani to dwaj mieszkańcy Warty, znani wcześniej policji. Mężczyźni mają 21 i 22 lata. Grozi im kara do 5 lat pozbawienia wolności. Wstępnie straty oszacowano na ponad 20 tysięcy złotych.